Siemano widzowie, dzisiaj gramy w taką grę, gdzie się płynie łódką. Teraz po prostu to jest tak pojeździć tutaj ten. I teraz idę. O, i będę halino. Nie wiem, co to, nie przeczytam tego, ale płyniemy dobrze do góry. Ile? piętnaście złotych zrobiłem. I popłynąłem już siedemset metrów. Płynę dalej. I dalej płynę. Płynę dalej. I dalej płynę, płynę. I płynę, płynę, płynę. Teraz lecę, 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 lecę. Spadłem, o, ale mocno spadłem, ale się kręcę. Dobra, teraz kupuję sobie sklep, a nie. W... O, dajcie lajka i suba. Okej. I teraz e, kupujemy łódkę za piętnaście. O. Mm, trzeba za sto złotych kosztuje to. Dobra, płynę. O, dużo szybciej płynę. I zarabiam dużo szybciej. trzy złote na cztery. trzy, cztery na sekundę. Dobra, lecę, lecę, lecę. Lecę, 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 lecę. Płynę, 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 płynę. Płynę, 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 płynę. I dalej płynę, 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 płynę. Płynę dalej. Dalej płynę. I dalej płynę. Nie wiem, co tam się siedem i pływam. Tak. Teraz idę do sklepu, kupuję kajak. Teraz to mu za trzysta będzie. I teraz płynę. Płynę dalej. Płynę, płynę. Do góry. I dużo szybciej zrobię. Otworzę się i mi da dziesięć tysięcy kasy. Bardziej dobra. siedem do dziesięć tysięcy kasy. Dobra, płynę dalej. Dalej, dalej, dalej. Dalej płynę. Dalej, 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 dalej płynę. Teraz idę tu. Kupię z mister Beasta. Ale nie mogę go założyć. Te, bo ma za mało miejsca. Nie mam dodatkowego siedzenia teraz. Dalej płynę do góry. I spływam sobie prędkość. Mam tysiąc dwieście. Tego teraz go też nie mogę założyć. Dalej. No i teraz y, kupuję sobie łódkę. Kolejną łódkę. A, no czemu ja kupiłem kolejną łódkę? Kolejną łódkę i teraz mam dla za trzy tysiące pięćset będę miał. Dobra, teraz płynę do góry. Ale szybko płynę, ja cię kręcę. O, ale szybko. Płynę, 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 płynę dalej do góry. Mam sto kasy, mam sto siedemdziesiąt sześć kasy. Będę miał trzysta kasy zaraz. Już.
czterysta kas. Teraz pływam w dół. Ale szybko, ale szybko, ale szybko i uderzyłem. Zabieram. Zabieram to. I mam ten um, dużo, osiemdziesiąt chyba pięćdziesiąt albo nie wiem ile. Nie patrzę. Chyba jakieś czterysta pięćdziesiąt. Teraz mam tak, królik mi się teraz dropnął. A teraz jeszcze dropnie kurczak. Kura. Teraz lecimy. Ale nie, pierw założę sobie te brainroty, zaraz założę pety. I płynę do góry. O, ale dużo zarabiam, ja cię kręcę. Teraz będę miał tysiąc. Więc teraz mam tysiąc, ale płynę. Zarobiłem tysiąc już. A muszę trzy tysiące pięćset zarobić. Dobra, teraz lecę, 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 lecę. Dalej lecę, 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 lecę. Lecę, lecę, lecę. I dalej lecę, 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 lecę. I teraz lecę. Dalej lecę i teraz wpływam. I sprawdzimy, ile mi zabrakło. osiemset, osiemset złotych mi zabrakło. osiemset. Ile za osiemset złotych mi zabrakło. osiemset pieniążków tych w tej grze. Kiedy zdobędę to osiemset, to będę mógł już pieniążków. Teraz wlatuję na dół. I zapomniałem wspomnieć, że mam zrobić pięćdziesiąt kilometrów w górę. Teraz ta ziemia piętnaście kół i aż tyle. Teraz założę mister Beasta. Jej, mogę mieć mister Beasta. Teraz płynę sobie do góry. Płynę, płynę do góry, płynę do góry i płynę dalej, dalej do góry, dalej, dalej, dalej do góry płynę. Płynę dalej, dalej do góry, płynę dalej do góry. Dalej płynę do góry. Dalej, dalej, dalej. Dalej płynę, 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 płynę. O, płynęmy do mnie dołączy. Teraz płynę dalej. dziesięć tysięcy kilometrów mam zrobione. I teraz ja spływam. cztery tysiące pieniążków. I teraz mm, nie wiem, co zrobić. Pochodzę sobie. Zobaczę, coś tam jeszcze nie mam. Dobra, teraz mm, nie wiem, co zrobię. Dobra, płynę do góry. Płynę, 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 płynę do góry. Tysiąc złotych, ja cię kręcę. Ja cię kręcę. Ile pieniędzy? Tysiąc złotych, ja cię kręcę. Ja cię kręcę. Dobra. O, czuję się zmęczony.
Dobra, teraz płynę dalej, dalej, dalej płynę. I teraz pływam na dół, jestem zmęczony. I teraz płynę na dół. Teraz idę w sklep. Może ciągnąć do góry, dziesięć tysięcy. Ej, znowu muszę iść na... A, zbierać cukierki. Zbierać cukierki, zbierać te cukierki. Ja nie wiem, po co one nawet są. Bo nie wiem co po co. Teraz odbieram, odbieram. Dalej, tutaj są takie rzeczy. dziesięć tysięcy kosztuje ile? O, teraz kupię sobie to. I to kosztuje kolejne dwadzieścia cztery tysiące. Uwielbiam ten filmik, tak powiedział mister Beast. Teraz płynę do góry. Już mam ten dwa tysiące złotych zarobiłem. I dalej płynę. I dalej płynę. I mam dziesięć tysięcy kilometrów. Teraz zobaczcie na pieniądze. O, mam teraz pięć, ale jak się położę to, to... Ile, ile pieniędzy? Ja cię kręcę. Ile pieniędzy? O, ja cię kręcę. czterdzieści dwie, trzy tysiące. Ale dużo. O, ja cię kręcę. Dobra. Teraz kupię sobie to. I nie, nie kupię sobie, bo to już to kosztuje. A teraz e, otwieram sobie dobre jajko. Gołta. I teraz e, co mi dropnie? Chyba mi dropnie koala. Kola, kola, panda mi dropnie. Koala. Panda. Dobra. Lecimy. Ile pieniędzy ja cię kręcę. Ile pieniędzy już zarobiłem. O, ktoś chce mi dać trade'a. Ja go zaakceptuję. To jest ten dobry, zaakceptuję. Dam mu kurczaczka, królika i kapibarę. Ile? Ile pieniędzy? Ja cię kręcę. Ile on daje? O, ja cię kręcę. Ja zaakceptuję to. O, ja cię kręcę. O, ja cię kręcę. Dobra. Odbieram. Sprawdzimy. Ile ja mam pieniędzy? Ja cię kręcę. Ile ja mam tych pieniędzy? Ja cię kręcę. Dobra, zjeżdżam na dół, ja cię kręcę. Ile pieniędzy? Ile? siedemset czterdzieści siedem tysięcy. Kolejny, teraz kupuję sobie kolejną łódkę. Kolejną łódkę. I kolejnej nie kupię. Takie jest życie, że kolejnej łódki nie kupię. Jak ja szybko lecę, o ja cię kręcę, ja zaraz te pięćdziesiąt tysięcy, pięćdziesiąt tysięcy metrów biję. No zaraz, zaraz, zaraz. O ja cię kręcę, ale lecę. Ale lecę, ale lecę. Teraz, teraz, zaraz czuję się zmęczony, ale to nic, bo zdobędę pięćdziesiąt tysięcy. To... Dwa widzowie. Dwa.
Toma, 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 toma. Vem, vem, fuder, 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 vem, vem, fuder.